Zbliża się Dzień Babci i Dziadka, a ponieważ mamy ferie i jest troszkę więcej czasu, więc zaproponuję, jak z tej okazji można zrobić laurkę. Taką bądź taką. Będą nam potrzebne dowolne, kolorowe kartki papieru, takie A4 najlepiej, nożyczki, linijka, ołówek, klej, kolorowe dowolne tasiemki i jeśli mamy, to dziurkacze można wykorzystać. Pierwszą zrobię tą kartkę. Kartkę A4 zginamy na pół. Na środku, przy zgięciu, rysujemy taki prostokąt około 4 cm na 6 cm i wycinamy, przecinamy po tych dwóch dłuższych bokach. Przepychamy ten prostokąt na drugą stronę. Tutaj zaginamy i tutaj u góry. I to jest podstawa naszej laurki. Tutaj wycięłam takie łezki, trzy takie same łezki. Dwie łezki zaginamy na pół. Tak wyglądają. Z tych elementów zrobimy kwiatek. Najpierw trzeba przykleić ten duży element na środku i teraz te dwa mniejsze. Najlepiej klejem posmarować jednocześnie, żeby zobaczyć, czy równo to wyjdzie. I dociskamy chwileczkę. Teraz dwie takie małe łezki zielone, bo to będą listki. Przyklejamy poniżej. Teraz dowolną kokardkę przyklejamy pod spodem. Może być klej, może być taśma dwustronna.
Tak wygląda. Jeśli mamy dziurkacze, można tutaj dodatkowo ozdobić. I tak jest pierwsza nasza kartka. Teraz zrobię kartkę z sercem. Kartka A4, zgięta na pół. 4 serduszka. Zginamy na pół każde serce i przyklejamy na jednej stronie. Najpierw te serca musimy skleić jednym bokiem. Tak wygląda po rozłożeniu. I tym płaskim przyklejamy do kartki. Z innego koloru można też wyciąć wzorek. Może być serduszko. No, tu jeszcze zostały inne kolory. To też je możemy wykorzystać.
I taka przestrzenna kartka gotowa. Jeśli nie mamy pomysłu na swoje własne życzenia dla babci, dla dziadka, możemy wykorzystać książki, które są w naszej bibliotece. Znajdziemy w nich fajne wierszyki dla naszych dziadków. Także polecam i zapraszamy do naszej biblioteki. Dziękuję.